Chcesz zbudować imperium, czy tylko gasić pożary? Sekret tkwi w tej jednej umiejętności, której brakuje większości ludzi. W świecie szybkich nagród planowanie na lata wydaje się niemalże archaiczne. A jednak to właśnie ta umiejętność odróżnia ludzi, którzy tworzą rzeczy wielkie, od tych, którzy jedynie konsumują. Planowanie długoterminowe to nie sztywny scenariusz, to kompas, który nadaje kierunek i pomaga filtrować decyzje. To umiejętność odraczania gratyfikacji, inwestowania czasu i wysiłku w coś, co zaprocentuje za miesiąc, rok, 5 lat. Badania z Duke University pokazały, że osoby z tendencją do długoterminowego planowania miały wyższą aktywność w obszarach mózgu odpowiedzialnych za refleksję i analizę, podejmowały mądrzejsze decyzje finansowe oraz zdrowotne. Cierpliwość to kompetencja neurologiczna i psychologiczna. Przedsiębiorcy, którzy planują tylko do końca miesiąca, tak naprawdę gaszą pożary. Ci, którzy planują na rok, budują struktury. Ci, którzy planują na 5 lat, budują imperia. Stwórz wizję, zbuduj cele etapowe, zaplanuj kryzysy. To nie wizjonerzy zmieniają świat, tylko ci, którzy umieją przełożyć marzenia na kalendarz. Też chcesz się tego nauczyć? Napisz w komentarzu zasady, a wyślę ci DM ze szczegółami, jak mogę ci w tym pomóc.